No to przecinamy.
Otwarto pierwszy w gminie Turawa żłobek samorządowy. Jest nowoczesny, odpowiednio wyposażony i dostosowany do potrzeb małych dzieci.
Do dyspozycji dla dzieci mamy dwie sale, takie ogólne zabawy i wypoczynku. Mamy też salę sensoryczną, która jest przeznaczona do terapii. I mamy plac zabaw, dobrze wyposażony, więc z tego dzieci będą mogły korzystać. Sale są wyposażone w bardzo dobrej jakości sprzęty, również multimedialne, więc mamy nadzieję, że dzieciom będzie tu dobrze.
Gmina rozwija się, osiedlają się młode rodziny z dziećmi. Żłobek w Kotorzu Małym był niezbędny.
Mamy bardzo dużo młodych rodzin. Przyrost naturalny w gminie Turawa to ponad 5%, także są to właśnie te młode osoby, które potrzebują tego miejsca, gdzie ich najmłodsi będą dobrze zaopiekowani w godnych warunkach, no a te osoby też potrzebują czasu dla siebie, no bo wiemy doskonale, że dalej życie się odbywa, praca i tak dalej. I na tą potrzebę zareagowaliśmy, stąd za nami nowo wybudowany budynek żłobka gminnego Promyczki w Kotorzu Małym.
Dzieci znajdą tu profesjonalną opiekę.
Tutaj opieka głównie opiera się na opiekuńczości, więc chcemy być takimi drugimi mamami dla tych dzieci, więc one potrzebują bliskości, zaopiekowania, ciepła, przytulenia.
Inwestycje udało się przeprowadzić dzięki pozyskanemu wsparciu finansowemu.
Środki pozyskaliśmy z dwóch różnych źródeł. Jedno źródło dofinansowania to jest Polski Ład, drugie Maluch Plus. I w wyniku tego tak naprawdę żłobek, który kosztował 5,5 miliona, gmina Turawa dopłaciła do tej budowy 200 tysięcy złotych. Tutaj też trzeba pamiętać, że w tym dofinansowaniu jest również kwota, która jest przeznaczona na utrzymanie dwuletnie teraz dzieci.
Rekrutacja do żłobka prowadzona jest w trybie ciągłym.